Moi drodzy, zostawiam mojego Aston Martina na parkingu, ponieważ jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w Katowice Airport imienia Wojciecha Korfantego. Czeka nas misja. Wiecie, jaka nas czeka misja? Ja sobie pozwolę wejść teraz na terminal, ponieważ my tutaj na tym lotnisku pracujemy, moi drodzy. My jesteśmy kierowcą helikoptera myśliwego F-16, który znajduje się już tutaj na pasie startowym. Dzisiejsza misja jest, moi drodzy, następująca. Musimy czym prędzej z Katowice, Pyrzowice, przelecieć przez Katowice, następnie polecieć na Górę Żar, zobaczyć, czy tam jest wszystko w porządku, a następnie polecieć na Zakopane i uwaga, mamy bardzo ciężką misję, ponieważ w górach, w Zakopanem musimy wylądować na Kasprowym Wierchu. Wiecie dlaczego? Ponieważ tam są jacyś ludzie, którzy nie wiadomo, co się z nimi stało i musimy ich uratować. Moi drodzy, ja tutaj czym prędzej daję szybko throttle, czyli moc tego samolota, myśliwego helikoptera i tak dalej. Na maksa czekamy na jakieś 200 węzłów i uwaga, i startujemy. Let's go! I żegnamy Katowice. Moi drodzy, Katowice zostały pożegnane. My sobie tutaj możemy teraz też oczywiście nasze podwozie schować. I możemy czym prędzej tutaj sobie zawrócić i zobaczyć, jak Katowice, Pyrzowice ładnie, pięknie wyglądają. Oh my god. Tam gdzieś moje auto stoi, widzicie? Tam przy tym terminalu, tam gdzieś te autko stoi. To jest po prostu niemożliwe. Dostaliśmy pozwolenie na odlot, więc moi drodzy, lecimy teraz. Tam mamy Mierzęcice. Jeżeli ktoś jest ze Śląska, to pewnie kojarzą te tereny i muszę wam powiedzieć, że ja tutaj w pobliżu często mieszkam, jeżeli właśnie przylatuję tutaj do Polski. I te rejony to tak naprawdę tutaj są moje rejony. Ja już w ogóle widzę w oddali, zobaczcie, że tam już widać góry i tak naprawdę z Katowic bądź też z Piekar Śląskich. Ja nie wiem, czy wy wiecie, gdzie są Piekary Śląskie. Piekary Śląskie są gdzieś tutaj przy autostradzie A1. To tam znajduje się taki kopiec wyzwolenia. Jeżeli się wejdzie na ten kopiec wyzwolenia, to wtedy my możemy... O, tu jest Rogoźnik już, widzicie? Okej, więc jak tu jest Rogoźnik, no to gdzieś tutaj... Czekajcie, ja troszeczkę... O, jest Piekary Śląskie, patrz, widziałeś? Czekaj, ja troszeczkę zwolnię, bo lecimy ewidentnie za szybko. Musimy troszeczkę zwolnić. Wyłączyć silniki. I jak sami widzicie, moi drodzy, tutaj są Piekary Śląskie. I tu na górce jest, czekajcie, musimy troszeczkę dodać energii. Dobra, tu jest A1. I tutaj, moi drodzy, jak sami widzicie, jest kopiec wyzwolenia. I gdy my sobie wejdziemy na ten kopiec wyzwolenia, bo generalnie to tutaj w tych Piekarach to już są jakieś tam mniej więcej takie malutkie górki i tak dalej. To nie jest tak jak Warszawa, że jest wszystko płasko, ale tu jest taki kopiec wyzwolenia. I często, gęsto, jak się wejdzie na ten kopiec wyzwolenia i my się popatrzymy na południe, to jak sami widzicie, widać góry. I rzeczywiście tak też jest. I w prawdziwym życiu, jeżeli jesteście na kopcu wyzwolenia, to widzicie. Widzicie normalnie góry. Co prawda nie są to jakieś wielkie góry i tak dalej, ale widać. No tutaj jest właśnie Bielsko-Biała, Jastrzębie-Zdrój, Żywiec i tak dalej. I tam się dzisiaj wybierzemy. Tylko oczywiście przelecimy sobie jeszcze nad Śląskiem, ponieważ Śląsk to jest tak wielkie aglomeracja. No i chcą to chyba wszystko nazwać Katowicami. Kiedyś był taki plan, że Piekary Śląskie, Bytom, Mierzęcice, Świętochłowice i tak dalej, to wszystko wchodzi W centrum Katowic i tak naprawdę powiedzmy Bytom, Piekary Śląskie to miała być dzielnice, to już miały nie być miasta tak naprawdę. Ale no dobra, polecimy sobie na Katowice, ponieważ Katowice są dosyć spoko, ja tam lubię być. I może zahaczymy jeszcze o stadion w Katowicach. Znaczy nie w Katowicach, przepraszam, w Chorzowie. A my sobie na spokojnie będziemy lecieli te jakieś 250 węzłów, żeby za szybko nie lecieć, żeby tutaj ludzie nie ogłuchnęli, bo jak sami widzicie, my lecimy no tak nisko, nisko nad ziemią i wydaje mi się właśnie, że coś takiego jest niedozwolone raczej. No bo jak tak samoloty nisko mogą latać? U nas jak tutaj latają, bo ja mieszkam bardzo blisko takiego lotniska wojskowego, to jak sobie... O, tu jest jakiś pas Donnersmarck. Widzicie? To jak ja mieszkam właśnie blisko tego lotniska i oni tutaj ćwiczą, robią jakieś salta i tak dalej, i tak dalej, to muszę wam powiedzieć, mimo że oni lecą bardzo wysoko, to i tak tu jest strasznie głośno. Czasami muszę nagrywki przerwać, żebyście słyszeli. Nie no, bez przesady. Mam okno zamknięte. No ale jest głośno, no chciałem powiedzieć, jaka to jest skala właśnie tego, że jest mega głośno. No dobra, ale czekaj, bo ja chcę zobaczyć KS Chorzów, nie? Tam jest, czekaj, jakiś amusement park, Silesia, coś tam. Na Chorzów o jest! Jest stadion! Patrz to! Stadion jest. Widzicie? Ten stadion akurat tu jest lepszy, niżeli w Warszawie, bo ostatnio to, co wam pokazałem w PGE Narodowym w Warszawie, to była po prostu katastrofa. No ale jest. Jest fajnie zrobiony. Tutaj oczywiście też zoo mamy obok. I tutaj mamy popularne właśnie te wieżowce oraz kukurydze tutaj są obok, tylko nie wiem, czy dam radę się odwrócić, bo Mayday, mayday! Tracę energię. Tracę energię. Dobra, są kukurydze, widzicie? Te kukurydze mi się tutaj, wiecie, z czym kojarzą? Te kukurydze mi się tutaj kojarzą. Oh my god, komuś przez balkon przeleciałem, ty! Czaisz to? Ktoś tam na fajce był, nie? <laughs> Tutaj taki samolot! Ja nie mogę, ty oni by tam... Wydaje mi się, żeby szyby wybuchły, ale nie jestem w 100% pewien. Dobra, przelecimy sobie jeszcze nad Katowicami, zobaczymy spodek. No i mamy spodek, tylko nie wiem, dlaczego ma tutaj dwa cypelki. Najprawdopodobniej po prostu mi się mody zbugowały albo coś takiego. Ale mamy to rondo. Oh my god, dobra, ciężko było, ciężko. O, tutaj nawet jest ten, Galeria Katowicka! Ty, zahaczyłem prawie ogonem, nie? Ja nie mogę. Dobra, ja już może lecę na Tychy. Ale czekaj, patrz, jeżeli tu są Katowice i już tak te góry widać, to wydaje mi się, że ci, co mieszkają na tych kukurydzach, na ostatnim piętrze, to normalnie chyba te góry widzą, co? I z Tychów na przykład. Jeżeli ktoś jest z Tychów, no to chyba widzi już te góry, nie? Tak mi się wydaje. Kiedyś jak studiowałem jeszcze japonistykę, bo ja studiowałem japonistykę, ja w ogóle przepraszam was, że tutaj się tak wszystko zacina, nie? Ale to jest po prostu Microsoft Flight Simulator. Ja mam tyle modów też ściągniętych, że to się tutaj wszystko wczytuje, żebyście widzieli najlepiej. I muszę wam powiedzieć, że kiedyś jak jeszcze studiowałem japonistykę i przyleciała do nas Japonka i nas tam uczyła, wiadomo, co to jest jakiś stadion zimowy. I nas tam uczyła i tak dalej, wiadomo.
Jakiś stadion zimowy, nie mam zielonego pojęcia, co to w ogóle jest, nie? Jak nas uczyła jeszcze tego japońskiego, to ona mówiła, jak ona lądowała w Katowicach, bo ja w Łodzi studiowałem, to muszę wam powiedzieć, że ona jak tutaj przylatywała, to powiedziała, że Polska jest strasznie zielona. No sami to zobaczcie. Naprawdę tu jest mega zielono. Także te rejony, jak i tutaj ta Pszczyna, Goczałkowice Zdrój, Czechowice, Dziedzice, to mi się tutaj wszystko podoba. Bielsko-Biała. No a te samoloty wydaje mi się, że latają na takiej wysokości. 7400. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo jak oni lecą, to oni są... No może nie aż tacy mali, ale wydaje mi się, że właśnie gdzieś mniej więcej na takiej wysokości latają. Tu jest w ogóle jakieś jezioro. Co to jest za jezioro jakieś takie wielkie? Ja pierwszy raz coś takiego... Ja pierwszy raz widzę, żeby takie jezioro gdzieś tutaj było. W Pszczynie, gdzieś tutaj, Goczałkowice Zdrój. Co to jest za jezioro, ty? Bo ja nie wiem, Goczałkowice Zdrój, ty. Ja pierwszy raz coś takiego tutaj widzę. A przed chwilą mówiłem, że uwielbiam te rejony, nie? Ale ja tutaj nigdy nie byłem. Moi drodzy, kręcimy w stronę Żywca i jak sami widzicie, mamy tu już większe górki. Więc tutaj Bielsko-Biała i tak dalej, tu już jest, się naprawdę zaczyna robić fajnie. Ale jak my sobie polecimy tutaj do Żywca, tu jest Międzybrodzie Żywieckie, to my gdzieś tutaj powinniśmy zauważyć chyba górę Żar. I wydaje mi się, że to jest... Nie jestem w 100% pewien, ale to możliwe, że będzie gdzieś tu. Ładnie wyglądają te góry z powietrza. Ja nigdy nie widziałem polskich gór z powietrza, a tutaj naprawdę może... O, jest! Góra Żar, widzicie? Więc zwolnimy już pomalutku, żeby nie przelecieć za szybko, bo tam ludziska latają na tych paralotniach i oni sobie tutaj zlatują na dół i sobie lecą, nie? Oni z tej góry Żar startują, ale czemu tam jeszcze jest 12 kilometrów? A bo to jest tutaj po drugiej stronie. Ja nie wiem, ja już nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem, nie? A jest, widzę już górę Żar. Widzicie tą górę Żar? No i zobaczcie, patrzcie, jak tu wygląda. Tutaj już takie pagórki, no bo to takie malutkie góry są. A jak się popatrzymy na Polskę, flach, jak to się mówi u nas w Japonii, czyli po prostu płasko, nie? No i tu jest góra Żar. I tam jest w ogóle jakiś zbiornik. Ja nie wiem w ogóle po co tam jest taki zbiornik, ale tutaj, jak jesteśmy tu na dole, tu czasami tak wieje, że ja się tu normalnie boję być. Ale lubię te rejony, nie? Tu, patrz. Patrz, co tu się dzieje, pa. Tu jest normalnie góra Żar. Ciekawe, czy da się na niej wylądować. Teoretycznie by się pewnie też dało wylądować. O, i oni właśnie tutaj się rozpędzają, widzisz, tu jest wycięte nawet. I oni tutaj startują i latają. A tu jest to, nie? Ładnie. Podoba mi się. Dobra, moi drodzy, obieramy teraz kurs w stronę Zakopanego. I muszę wam powiedzieć, naprawdę, przepięknie tutaj jest. Mi się tutaj już bardzo podoba. Tutaj też jakąś wodę mamy. Jakaś rzeczka, a tu jest też jakiś zbiornik, widzicie? Tutaj, przy Bielsku Białej. A, bo to jest to jezioro Żywieckie. Aha. No a my co, moi drodzy, jak sami widzicie, zbliżamy się już w takie większe góry. Tutaj już chyba spoko mieszkać, zobaczcie, w takich dolinach. Ja zawsze chciałem w dolinie mieszkać, bo na górach tutaj nie, bo to za daleko się jedzie autem i w ogóle jest uciążliwe. Ale w takiej dolince można by pomieszkać. No i zobaczcie, mijamy tutaj te góry i zaczynają nam się wyłaniać Tatry. Zobaczcie w ogóle, że ja mam ustawioną Nie, nie mam chyba ustawionej. Chyba nie mam ustawionej pogody na żywo, tylko mam ustawione, że jest marzec. I tutaj na Babiej Górze najprawdopodobniej teraz jest śnieg. Jeżeli ktoś z was jest z pobliża Białej Góry, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy rzeczywiście tam jest śnieg i czy tam można na nartach jeździć, bo ja nie mam żadnego pojęcia. No ale jak sami widzicie, no w grze jest śnieg, więc podejrzewam, że teraz jeszcze chyba w marcu ten śnieg będzie. Chociaż jak ostatnio... Nie no, w Alpach byłem, no to też jeszcze dużo śniegu dosyć było. No i jest Babia Góra. Ładnie. I stąd się rozciąga widok na Tatry? I tu jest znowu tak płasko? To co są takie... To co tu jest grane? To co są takie A co tu jest takie jezioro wielkie? Co to jest za takie wielkie jezioro też tutaj? Ja nie wiedziałem, że to tak wygląda. Że są góry, wiecie, jak tu Żywiec i tak dalej, później jest znowu płasko i są Tatry. Ja pierwszy raz coś takiego widzę. Ale jestem strasznie zainteresowany tym jeziorkiem tutaj. Ja jestem ciekawy, co to tutaj w ogóle jest. Tu. Namestowo jakieś Jabłonka, Lipnica Wielka, Czyżne, Czarny Dunajec. Okej, czyli tutaj mamy jakieś jeziorko przy Namestowie. Moi drodzy, to jest po prostu masakra, że my teraz przelatujemy sobie nad słowacką krainą. Musimy tak troszeczkę zahaczyć, miejmy nadzieję, że nas nie zestrzelą. Ale wiecie, o co chodzi? My przed chwileczką byliśmy w Katowicach. 15 minut, no 10 minut, no bo lecimy 18, no czy tam troszeczkę mniej, 15. Ale teoretycznie w ciągu 5-10 minut jesteśmy w stanie dolecieć z Katowic w Tatry, F-16, lecąc full speeda, czyli 1000 ponad kilometrów na godzinę. To jest aż niemożliwe. A samochodem z Katowic do Zakopanego jest ile? <laughs> Czasami 4 godziny. Także polecam wam kupić sobie F-16, żebyście czym prędzej mogli dolecieć sobie do tego, do Zakopanego. A tu jest chyba Gubałówka po lewej. Tylko ja muszę jeszcze nawrócić, wiecie? I zamiast latać tutaj chyba samolotem, bo zobaczymy sobie jeszcze Tatry z góry. Ale tu już jest Zakopane, nie? No dokładnie, tu już jest Zakopane. Więc my teoretycznie jak się odwrócimy... Tu jest w ogóle wielka krokiew. Krokiew. Tu, nie? Ja, oni tam skaczą, ty tam Małysz był! Dobra, i patrz, jak my sobie tutaj zawrócimy, tylko muszę dodać speeda, bo tracę strasznie dużo energii. Speeda tracimy, to tu jest Gubałówka. Aha, to Gubałówka jest po tej stronie. Aha, to my dlatego, jak wchodzimy na tą Gubałówkę, tu wjeżdżamy tym pociągiem, czy to tam jakiś gokart jeździ. Tu na tą Gubałówkę, nie? I jak my sobie tutaj wjedziemy, jak sobie tu polecimy, to tracimy prędkość. Ale to my dlatego... Aha, to my widzimy wtedy te Tatry. Wow! Wir powietrza jakiś. Dobra, spoko, ale teraz mi powiedz, gdzie tu... Bo ja się nie znam na tych górach tutaj. Ja się znam na Alpach, ale tutaj się nie znam. Kaj tu jest Kasprowy Wierch. Dobra, ja go widzę na mapie. Moi drodzy, tylko że wiecie, że my nie damy rady. My nie damy rady dolecieć samolotem. Damy radę dolecieć samolotem na Tatry.
Tylko że ja chciałem wylądować na Kasprowym Wierchu. Gdzie jest ten Kasprowy Wierch? Gdzie to jest? To jest tutaj chyba, nie? Tu. To jest wszystko tutaj. Czajcie w ogóle takim samolotem sobie dolecieć? To jest chyba tu, nie? Tu. Tu. Ja, to jest tamte schronisko. No fajnie. Fajnie, podoba mi się. Tu jest Kozi Wierch, a co? A tu jest Giewont, ja? Czy gdzie jest Giewont? Ej, Tatry tak wyglądają? Wow. Wow, ja nie wiedziałem, że Tatry są takie wielkie. Tylko że my tutaj już jesteśmy praktycznie na Słowacji. Czeskiej. Widzicie? I tam Słowacy chyba mają więcej tych górek. Tatrzański Narodowy Park. No dobra, ale Tatry są takie, że są góry, nie? Są góry, a wokół praktycznie pola. A jak my sobie polecimy jeszcze w Alpy, jeżeli będziecie chcieli, to polecimy w Alpy i wylądujemy sobie w Innsbruck, to tam jak się zaczyna w Niemczech, na Bawarii. Co tam za jakiś zbiornik był? To jak tam się zaczyna... Oh my god, Mayday! Chyba jakieś ptaki zabiłem po drodze. To muszę wam powiedzieć, że tam jak się zaczyna na Bawarii, przy Zugspitze, przy Garmisch-Partenkirchen, Reit im Winkl i tak dalej, bo nie dość, że są szerokie, to jeszcze są długie i wielkie. Zanim do Włoch, człowieku, dolecisz, to ty lecisz i lecisz przez te góry. To jest niemożliwe. Ale ja pierwszy raz widzę, żeby tutaj coś takiego było. Na Słowacji, tu. Że oni tutaj też coś mają. I to nie są Alpy. Nie, to nie są Alpy. Ale zobaczcie, jak się tutaj Alpy rozciągają. To jest niemożliwe. Tu. Patrz, tu Salzburg. To są wszystko Alpy. No i zobacz to, nie? Tu Monachium, tu jest Innsbruck. Patrz, tu się zaczynają Alpy, nie? I tu masz Austrię, a tu już są Włochy, nie? Jak ty jedziesz stąd, widzisz Alpy i zanim przejedziesz to wszystko, to jest po prostu masakra. No ale no dobra, skupmy się teraz na Tatrach. Ja sobie dolecę do Zakopanego. Jest tam w ogóle coś do tego. Jest tam w ogóle jaki... Jak tu ładnie. Ja pierwszy raz widzę, żeby na Słowacji tak ładnie było. Czy tam w ogóle na Kasprowym Wierchu jest jakiś ten... Jakieś lądowisko, bo ja bym tam strasznie chciał wylądować, ty. Ale zrobimy inaczej, bo ja będę się wspinał 40 stopni do góry. Ja wam za chwileczkę pokażę Tatry z góry. To sobie zobaczymy i będzie fajnie. No dobra, damy może... Niech będzie, że tyle damy. 70 stopni. Lecimy prosto do góry, nie? Nieprawidłowe ustawienie wysokościomierza. Nie interesuje mnie to. My już jesteśmy tak wysoko. Oh my god. Czekaj, zwolnij na chwilę. Wyłączymy silniki. I patrzcie teraz te przepiękne Tatry. Wow. Wow. Tutaj Słowacja.
O, jaki smród zostawiliśmy za sobą. Tam też ktoś leci, jakiś CHH 728. No tak wyglądają Tatry. No ładnie. Ładnie, podoba mi się, ale teraz, moi drodzy, musimy zrobić beczkę kilka razy i lecimy w dół. Ty, bo mi się niedobrze robi, nie? Dobra, już, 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 wyłącz to! Wyłącz to, bo się rozbijesz o Alpy. <laughs> Teraz widać, jaka ta Gubałówka jest malutka. Że i my, będąc tutaj w Atrach, to patrzymy na tą Gubałówkę i sobie myślimy, co to za podpierdółka. A jak się tam jest, to taka wielka góra, nie? A z samolotu to zobaczcie, jak wygląda. Dobra, ale czy ja mogę tutaj gdzieś wylądować? Na Gubałówce czy coś, bo ja muszę zmienić na helikopter. Nie, no ja jeszcze i tak mam za dużego speeda. Zakopane. Da się tu gdzieś wylądować? Ty, no chyba się nie da. Ja wyciągnę te nogi. Dobra, wyciągamy nogi. I gdzieś tutaj byśmy teoretycznie mogli w polach sobie wylądować, tylko jeszcze jestem za szybko. Oni w ogóle nie wiedzą gdzieś, co się dzieje, nie? O, tu są chyba krupówki, nie? O, tracę, mayday, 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 mayday. O, tam jakieś pole było. Nie, ja se wyląduję tu, pa. Ale za wolno. Za wolno. Za wolno. Za wolno. Za wolno. Za wolno. Pull up, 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 dobra. I teraz pa, lądujesz, nie? I hamulec gotujesz. Przygotowujesz, pa, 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 pa. Duś! O, widzieliście backflip? Czekaj, bo ja tu chyba chowam te. Kaj tu jest hamulec? Tu. O. Patrz, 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 patrz. Hamuj! O. Wylądowałem, widzieliście? I zmieniamy na helikopter. I wszystko. Moi drodzy, zgłaszamy gotowość do lotu. Jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w helikopterku przy Krokiew. I Kasprowy Wierch... Czekaj, czekaj, bo ja nie umiem skręcić, bo to już nie jest F-16, to się całkiem inaczej lata, nie? Ale... Bo nie wiem, gdzie jest Kasprowy Wierch, ty. Tu. Dobra, to dawaj. Roger, Roger. Moi drodzy, musimy uratować ludzi z Kasprowego Wierchu. Ja bym sobie w ogóle, wiecie, gdzie jeszcze poleciał nad Morskie Oko, bo ja tam nigdy nie byłem. A podobno jest tutaj też Morskie Oko. Więc jak będziecie chcieli, to sobie polecimy, a my, moi drodzy, Kasprowy Wierch gdzie jest? On jest gdzieś tu chyba, to jest chyba gdzieś tam, tak mi się wydaje. Aha, tu jest szlak na Kasprowy Wierch, widzę na mapie. Dobra, bo zaczyna coś wiać, nie? I mnie zaczyna tutaj trząść w tych górach. A tu jest chyba morskie... Nie, ja nie wiem, gdzie jest Morskie Oko. To jest chyba tutaj, tam na dole, nie? Patrz, tu. Tu jesteśmy, patrz, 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 patrz! Lądujemy, bo to jest akcja ratownicza!
Hamuj, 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 człowieku. Patrz, patrz, jak tu wygląda, nie? To jest niemożliwe. Czy ja wyląduję na tym Kasprowym Wierchu, bo ja nie wiem, co tu się... Ty, wyląduję idealnie, patrz! I moi drodzy, i wszystko. Podnoś się! Oh my god. Ja muszę gdzieś tutaj na tym domku wylądować. Bo ja nie wiem, gdzie tu w ogóle wylądować, ty. Ja bym musiał teraz tutaj jakieś drabinki zrzucić, żeby ci, co tutaj lawinowo utknęli pod śniegiem, to oni będą musieli tutaj wskoczyć sobie sami jakoś, ty. Dobra, patrz, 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 czekaj, czekaj, lądujemy, dobra. Jakoś tu wyląduję, ja się poświęcę. Moi drodzy, polska policja helikopterowa jest po prostu najlepsza na świecie. Dlatego mnie też tutaj przyjęli, co prawda mam tutaj barwy amerykańskie, ale to nic, bo ja już jestem, patrz, czekaj, bo zahaczę śmigłem. Dawaj, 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 oni tu umierają, a ja tutaj czekam, nie? Znaczy ja się tutaj bawię. No ale wieje strasznie, no co mam zrobić, ty? No, okej, dobra, patrz, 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 patrz. Duś, jestem! Dobra, hamuj, jestem, wszystko, patrz! No dobra, moi drodzy, no co, startujemy, zabraliśmy teraz tych ludzi i let's go, i lecimy. I wir powietrza, i wir powietrza! Mayday! Mayday! Co ja mam zrobić? Halo? Dobra, patrz, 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 patrz. Lewo, co wzięli rannych, nie? Już sami są ranni, patrz! Patrz, co się dzieje! Pa! Duś! No i wszystko, no i po ptokach, nie? Bo ja nie wiem, co mam zrobić, bo tutaj ja spadłem w wir powietrza i patrz, ja spadam helikopterem, ty! Patrz, co się dzieje! Ała. Mayday. Mayday, ty, zjeżdżamy helikopterem, nie? Jak na nartach, ty. Patrz, co tu się dzieje. Oh my god. Ja w ogóle nie... Oh my god. Ja wpadłem, bo tu strasznie wieje. Tu tak wieje, że ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, nie? Duś, no i wszystko. No i po ptokach, no i ludzie nie żyją. I po ptokach, nie? No to jeszcze ino gołębie zostały.